Czy próbujesz uczyć się języka obcego, jednak wciąż Ci to nie wychodzi i czujesz, że coś jest nie tak? Najprawdopodobniej popełniasz te trzy błędy, które przekreślają Twój postęp w nauce języka obcego. Są to błędy bardzo popularne i większość osób je popełnia, jednak nie zdają sobie zazwyczaj z tego sprawy. I już bez zbędnego przedłużania przechodźmy od razu do tych błędów. A błędem numer jeden jest wkuwanie słówek bez kontekstu. Najprawdopodobniej znacie to ze szkoły, kiedy nauczyciele kazali Wam wkuwać całe listy słówek na pamięć. Jednak po napisaniu sprawdzianu nagle zapominaliście o wszystkich tych słowach. Najprawdopodobniej nie minął nawet dzień, kiedy większość z tych słów wyleciało Wam już z głowy. A dlaczego tak jest? Dzieje się tak dlatego, ponieważ mózg nie zapamiętuje dobrze danych bez znaczenia. Jest to tylko suchy fakt językowy, bez znaczenia obrazu ani sytuacji, w której mózg mógłby go użyć. Dlatego potrzebujemy kontekstu, obrazu i relacji między słowami. A jaka jest zatem alternatywna, bardziej skuteczna metoda na zapamiętywanie słówek? Jest to uczenie się tych słówek poprzez tworzenie zdań. Wtedy mamy już od razu podany kontekst i nasz mózg może to sobie połączyć, dzięki czemu nie zapomnimy tego słówka od razu po nauczeniu się go. Drugim, również bardzo powszechnym błędem, które większość osób popełnia na początku przygody z nauką języka, jest za bardzo skupienie się na gramatyce. Jest to błąd, który naprawdę może Wam diametralnie spowolnić postęp w nauce języka, a to dlatego, ponieważ kiedy za bardzo skupimy się na gramatyce, zaczynamy analizować wszystko. Czy użyłem dobrego przedimka, czy zdanie jest w odpowiednim czasie i po prostu zaczynam wszystko analizować, przez co boimy się popełniać błędów, a błędy są kluczowe, szczególnie na początku nauki języka. Dopiero na błędach możemy się nauczyć, nie popełniając błędów w ogóle, tak naprawdę nie nauczymy się niczego. A warto również zaznaczyć, że aby nauczyć się języka, potrzebujemy się go nauczyć w sposób naturalny. Czyli tak, jak to robią dzieci, które dopiero przy, zaczynają przyswajać język. I pamiętajmy o tym, że dzieci uczą się bez żadnych reguł gramatycznych, tylko uczą się poprzez immersję językową, czyli zanurzenie się w danym języku. Uczą się przez słuchanie, naśladowywanie oraz praktykę. A kiedy zacząć się w końcu uczyć tej gramatyki? Jeśli już byliście poddani na ekspozycję na dany język, powiedzmy przez parę tygodni i możecie tworzyć proste zdania, rozumiecie już trochę, to wtedy możecie zacząć trochę się zagłębić w gramatykę, ponieważ ona pozwoli Wam zrozumieć to, co już słyszeliście. A co powinniście zrobić zamiast skupienia się samej gramatyce na starcie? Skupcie się na słuchaniu prostych dialogów oraz powtarzaniu zdań. Uczcie się pełnych zwrotów i pełnych zdań, a nie tylko suchych słówek. Pamiętajcie o tym, aby mówić na głos i nie oceniajcie się za to, jak mówicie, bo wiadomym jest to, że będziecie popełniać błędy. Pamiętajmy również o tym, aby nie demonizować od razu całej gramatyki, Tylko po prostu nie przeznaczać całej swojej uwagi na początku naszej przygody z językiem obcym właśnie na nią, ponieważ na to przyjdzie pora i nie zapominajmy o tym, aby jeśli się już jej uczymy, to róbmy to w sposób naturalny. Oraz błąd trzeci, który popełnia wiele osób, a jest to brak mówienia w obawie przed popełnieniem błędów. Dzieje się tak, ponieważ większość ma następujące myślenie. Najpierw muszę nauczyć się wiele słówek oraz gramatyki, aby dopiero później zacząć mówić. Jest to myślenie oczywiście błędne. A dlaczego? Bo mówienie nie przychodzi nagle, tylko rozwija się przez samo mówienie. Tak jak mięśnie rosną przez ćwiczenie. Jeśli nie trenujesz od początku, nie robisz postępów, nie staniesz się biegaczem od czytania książek o bieganiu i to samo tyczy się języka. A pamiętajcie, im dłużej odwlekacie mówienie, tym bardziej rośnie w Was lęk przed mówieniem. A jeśli szukacie najlepszej metody na zapamiętywanie tysiąców słów w języku obcym, jest to właśnie mówienie, bo jeśli nie mówimy, nie aktywujemy pamięci długotrwałej. Mówienie pomaga nam, aby znaleźć słowo, zbudować zdanie oraz zareagować na sytuację. Wtedy aktywujemy głębokie procesy w mózgu, przez co język zaczyna się utrwalać. Jeśli tylko czytasz i słuchasz, to tak jakbyś skupiał się tylko na teorii, bez żadnej praktyki. A jeśli nie praktykujecie, to również brak będzie Wam automatyzacji. A automatyzacja zaczyna się dopiero wtedy, gdy wielokrotnie używamy danych słów, danych fraz w praktyce. Nie mówiąc, nie budujesz tej automatyzacji. Czyli nawet mimo wiedzy, mimo tego, że wiesz, co znaczy dane słowo, masz je gdzieś tam w głowie, to wciąż zacinasz się w rozmowie. A jak tak naprawdę zacząć mówić od podstaw? Mów do siebie. Na przykład, co widzisz w pokoju, przedmioty wokół ciebie, mów o tym, co zrobiłeś dzisiaj bądź zrobiłaś. Powtarzajcie zdania po native speakerach, czyli technika shadowingu. Jest to bardzo efektywna technika, ponieważ powtarzając po native speakerach od razu uczymy się akcentu. Możecie nagrywać się oraz odsłuchiwać, albo możecie nawet rozmawiać z czatem G P T. I słuchajcie, perfekcjonizm to może być coś, co najbardziej Was zatrzymuje przed właśnie mówieniem. Dlatego nie czekajcie na moment, kiedy będziecie gotowi, bo ten moment nigdy nie przyjdzie. Zaczynajcie mówić od samego początku nauki języka, nawet jeśli będziecie popełniać błędy, nawet jeśli będziecie się zacinać, nawet jeśli wasz akcent nie będzie idealny. Pamiętajcie o tym, że każdy kiedyś zaczynał i po prostu praktyka jest kluczem do rozwoju. I właśnie te trzy popularne błędy popełniałam również ja na początku mojej drogi z nauką języków obcych. Dlatego tak kluczowe jest to, aby uświadomić sobie to i zacząć korzystać z innych, lepszych metod nauki języka. Jeśli również popełniacie te błędy, to teraz już wiecie i możecie sobie uświadomić je. Jeśli spodobał Wam się film, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji oraz możecie zostawić po sobie komentarz. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnych filmach. Pa!